Witam wszystkich. Dostałem dzisiaj taką paczkę od firmy Dramiński. Zakupiłem sobie coś takiego. Już pewnie domyślacie się, co to jest. No i pomyślałem, że zrobimy oficjalne otwarcie. No i zobaczycie, co zakupiłem. Już sobie przygotowałem tutaj nóż. Zaraz tutaj ciachniemy. Zapakowane. Widzicie, tutaj jest kupa dziadostwa. Co to tam jest? Aha. Kubek żniwiarza. Taki metalowy. Tutaj jest jeszcze coś, jakiś jeszcze jeden chyba, ale to za chwilę. Tutaj mamy Dramiński GMM Mini. Zobaczymy, co to tutaj jest. Tutaj mamy fakturkę. Tutaj mamy jakiś rekord Guinnessa. Aha, pocztówki jakieś, coś. Instrukcja obsługi. Tutaj mamy baterię, jakiś USB kabel. Tutaj mamy pojemnik i główne to, co to było potrzebne, czyli GM Mini. No, w miarę solidnie widać wykonany, ciężki, nie jakieś badziewne chińskie, tylko widać, że troszeczkę lepsze. Made in Poland, Dramiński. I tutaj jeszcze, widzicie, tutaj jeszcze są jakieś, aha, drugi kubek. Zobaczcie sobie, z krówkami. Dramiński rekord Guinnessa. Czyli to wszystko Pudełko było do wywalenia. To chowam z powrotem. Jutro będą testy, ponieważ myślę, że będzie już koszona pszenica. Jeżeli pogoda dopisze, to będzie pszenica koszona. No to później jeszcze będę testował. Zobaczę, jak to działa. Wilgotnościomierze polecane na żniwa. Dramiński. Takie o tutaj i tutaj. To. No zobaczymy, jak to będzie się sprawować. Wygląda fajnie. To jest najtańszy model. Nie chciałem na pierwszym razem jakiegoś lepszego. Ten myślę, że wystarczy mi w 100%. 3 lata gwarancji, więc no, dziękuję za szybką wysyłkę. Firma Dramiński spisała się w 100% i do zobaczenia przy następnych filmach.